Dzień dobry, nazywam się Jan Łuka, odpowiadam na pytanie Dawida z internetu. Dawid pisze po prostu, jakie odżywki ma zabrać, wziąć na poprawę siły. Jak tu pisze, ma 16 lat i sam pisze, się przyznaje, że wie. Koledzy biorą, im pomaga, on też chce brać. Proszę bardzo, każdy niech bierze. Więc według mojego rozeznania to powinien wziąć tylko tak. Aminokwasy BCA, kreatynę, HMB. Ja na przykład mam już więcej lat, bo 65, więc odżywek biorę mniej, ale za to dieta jest oparta na czym, co daje siłę? Orzechy, rodzynki, olej zimnotłoczony. Także proszę bardzo, te sobie masz kupić BCA i HMB i kreatynę, aczkolwiek jeszcze do tego byłoby dobre, jakby poparła się ta dieta właśnie zdrowym, normalnym odżywianiem. Orzeszki, rodzynki, olej lniany zimnotłoczony. Dziękuję, życzę sukcesów, do zobaczenia. Odpowiadam na pytania Tomasza, jakie partie ciała ćwiczyć w treningu na siłę, ile powtórzeń i tak dalej. Tomasz, bardzo dobre pytanie, to jest ogólne pytanie, ale podstawowe, więc ćwiczymy w ten sposób, że ćwiczymy duże grupy mięśniowe. Zaczynamy od nóg. Przysiady ze sztangą i robimy sobie albo 5 serii po 5, albo 3 serie po 3. Oczywiście przed tym jest duża rozgrzewka. Następnie robimy klatkę i tak samo. Wybieramy, co chcemy, czy większą siłę, czy trochę jeszcze masy. Więc robimy większa siła 3 razy po 3, większa masa 5 razy po 5. I dołączamy do tego martwy ciąg. I martwy ciąg tak samo. Ale martwy ciąg to bym radził na początek 5 serii po 5 powtórzeń. Do tego wiadomo, tricepsy pracują przy wyciskaniu, barki pracują przy wyciskaniu, dołączamy jeszcze, jak ktoś chce, bicepsy, podciąganie na drążku, na szerokości barków i tak samo zrobimy. Tutaj w tym ćwiczeniu trzeba zrobić 10 serii po 5 albo 5 serii po 10. Dziękuję bardzo, Tomasz, wszystko wiesz. Do następnego usłyszenia. Pytanie od Adriana. Jaka przerwa po cyklu na siłę? Przerwa bardzo niedługa, żeby po prostu się sprawdziło, więc robiliśmy albo 3 tygodnie, albo 4 tygodnie na siłę i robimy teraz takie jakby dotrenowanie, roztrenowanie na ciężarach do, jakby powiedzieć, 80% przez tydzień albo 2 tygodnie. Po tygodniu, 2 tygodniach robimy sprawdziany i na pewno będzie siła większa, przynajmniej o 5-10 kg w każdym boju. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Pytanie z internetu Grzegorza Kowalskiego. Jak trenować na siłę klatki? To, co tu jest napisane w tym treningu, no to jest taka nie za bardzo na siłę, więc trzeba coś dołożyć. A ja bym radził dołożenie takich ćwiczeń jak dociskanie z podstawek, po prostu ruch trzeba wykonać 10-15 cm, gryf leży, sztanga leży na podstawkach i dociskamy. I po prostu w tym ćwiczeniu zrobimy więcej kilogramów niżeli wyciskanie od klatki. Dochodzimy do 100% w trzech powtórzeniach, 3 serie po 3 powtórzenia. Dołożymy później jeszcze metodę aktywnego opuszczania i dochodzimy do takiego ciężaru, który jesteśmy po prostu w stanie opuścić ruchem kontrolowanym na klatkę. A później już tylko robimy sztangielki dla rozciągnięcia i taki trening przerobić przez 3 tygodnie. Siła na pewno wzrośnie przynajmniej 50 kg. Dziękuję pięknie, do zobaczenia. Krystiana pytanie z internetu, jaki trening siłowy na siłę? No jaki trening siłowy na siłę? Bardzo dobre pytanie. Na siłę trening siłowy musi być bardzo mocny i duża siła. Przede wszystkim tu masz napisane 5 serii po 5 razy i to jest dobrze. Więc taki trening 5 serii po 5 razy, nogi, plecy, klatka, barki, bicepsy, tricepsy jest ok. Więc robisz taki trening 5 po 5 przez 2 tygodnie, a następnie zrobisz ten sam trening, ale 3 razy po 3 ruchy. Potem roztrenowanie przez tydzień, robisz sprawdzian, we wszystkim masz po 10 kg. Dziękuję pięknie, do usłyszenia.